Pan radny Dariusz Walerjański, bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący, Wysoka Rado, szanowni państwo prezydenci. Ja mam pytanie związane z tym tematem takim właśnie bezpieczeństwa, no bo żyjemy w tych czasach, które się określa jako czasy przedwojenne, więc ten temat systemu obrony ludności, no ludzie o to pytają podczas różnych spotkań, ja się z tym często spotykam, więc i ja chcę o to zapytać pana prezydenta. W wystąpieniu, kiedy pan to omawiał, pojawiło się tam takie jedno zdanie, mnie zainteresowało. Ekspertyza i projekt, chyba domyślam się, budowy schronów w Zabrzu. Czy coś więcej na ten temat tego schronu mógłbym się dowiedzieć, gdzie by się miał znaleźć, jaka jest jego powierzchnia i jaka miałaby być jego pojemność? To są bardzo drogie inwestycje. Dzisiaj się wycenia na dzień dzisiejszy jeden metr kwadratowy budowy schronu to jest około dwadzieścia jeden do dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Panie prezydencie, bardzo proszę.
To oczywiście bardzo ważne pytanie. Miejmy nadzieję, że to ta nazwa czasy przedwojenne nie, nie, nie sprawdzi się. Ale tak, tutaj trzeba mieć na uwadze, że chyba na poprzedniej sesji też, też o tym wspominałem, że no, wiele informacji z tego zakresu jest objętych tajemnicą z wiadomych względów. Tak? No, te, tego typu obiekty są potencjalnym celem sabotażu i no, powinna ta informacja iść takimi kanałami i w takim czasie, kiedy to będzie konieczne, czyli bezpośrednio przed, przed ewakuacją. Oczywiście jeżeli pan radny byłby zainteresowany szczegółami, to myślę, poprosimy pana naczelnika Nowakowskiego do odpowiedzi na piśmie, jako że tutaj dzisiaj nie mamy, nie mamy przedstawicieli Z K O L-u, a chciałbym, żeby odpowiedź była precyzyjna. Oczywiście jest to jeden z wielu projektów w tym zakresie. Wiemy, że jak ważny jest to temat, jak, jak szerokie tutaj są planowane działania i dofinansowania ze szczebla centralnego. Oczywiście czekamy na konkretne rozwiązania, ale myślę, że poinformujemy na piśmie a propos tego konkretnie projektu, chociaż proszę się spodziewać, że wiele ciekawych informacji może zostać na tym etapie utajniona.
No ja to ja go
Bardzo dziękuję. Ja bardzo przepraszam, bo przez przypadek tutaj się wyłączył mikrofon pani przewodniczącej Uli Potyki, także teraz głos ma pani Urszula Potyka.
W tym, o co pytam. Ja bym się chciała dowiedzieć, gdzie ten schron, o którym tutaj radny Walerjański mówił, ma powstać, bo to chyba nie jest tajne, bo ci mieszkańcy mieliby do tego schronu biec w razie czego, więc myślę, że to nie jest jakaś tajna informacja.
Bardzo proszę, panie prezydencie.
Tutaj w międzyczasie doszedł pan naczelnik Nowakowski. Padło pytanie wcześniej ze strony pana radnego Walerjańskiego o, o, ten, o, to, o, to, o ten pro, projekt dotyczący schronu, ekspertyzy, ekspertyzy. Czy pan naczelnik jest w stanie tutaj poinformować, oczywiście z zachowaniem poufności tych informacji, które, które są objęte odpowiednimi klauzulami? Dziękuję.
Tak, oczywiście, panie prezydencie. Jeśli chodzi o projekt ochrony ludności, to tak naprawdę ustawa reguluje sprawy związane z, ze schronami, z budownictwem ochronnym w ogóle. Jeśli mówimy o obiektach, które były w ewidencji, tych obiektów było sto osiemdziesiąt trzy i według rozporządzeń, które są, aby doprowadzić te obiekty do tego, żeby mogły być używane jako budowle ochronne, czyli mówimy tu o schronach albo ukryciach w różnych kategoriach, bo też są różne kategorie, muszą być przeprowadzone stosowne kontrole, ale również ekspertyzy. My przystępujemy w tym roku do pierwszej ekspertyzy, takiej, która jest w zasadzie próbna i będzie jakby powodować to, że będziemy wiedzieć, w jaki sposób podchodzić do budownictwa ochronnego. To, co powiedział pan prezydent, my tak naprawdę nie mamy jeszcze wszystkich regulacji dotyczących ukryć schronów, czyli tych budowli ochronnych, które będą używane dla mieszkańców. Czekamy na jeszcze jedno rozporządzenie, ono jest w legislatorze, jest, są projekty, natomiast to są jakby rzeczy, które będą od przyszłego roku. W tym roku my przystępujemy jakby do tego, żeby te elementy, które mamy zinwentaryzowane na terenie naszego miasta, mamy budynków, które mogą służyć jako budynki ochronne około tysiąc pięćset obiektów. I tak naprawdę jesteśmy w nich w stanie ukryć wszystkich mieszkańców naszego, naszego miasta. Natomiast to, czy one spełniają wymagania ustaw i rozporządzeń, my musimy przeprowadzić stosowne ekspertyzy. I te ekspertyzy na pewno będą trwały dosyć długo. Mamy pewne projekty, które będziemy na pewno też realizować w zakresie budowy nowych obiektów. Natomiast to są wszystko elementy związane z czasem. No i po prostu musimy mieć to rozłożone w latach, bo to wiadomo, że to są bardzo duże pieniądze. Te pieniądze możemy pozyskiwać z zewnętrznych źródeł, tak jak powiedzieliśmy. Pozyskaliśmy pieniądze na pierwszą ekspertyzę w tym roku. W przyszłym roku będziemy pozyskiwać już na większą ilość budynków.
Czas na samą ekspertyzę to jest około czternaście szesnaście tygodni, dlatego to nie jest prosta sprawa, bo to muszą być związane z odwiertami dotyczących grubości stropów, z czego one są wykonane, zbrojeń i tak dalej. To są elementy, które są naprawdę bardzo skomplikowane i wymagają, myśmy to uzgadniali jakby w samej ekspertyzie z P I M B-em, jak, czego ta ekspertyza powinna dotyczyć. To, co pan prezydent powiedział, nie wszystkie te elementy będą jawne dla mieszkańców. Są ukrycia, które są jakby w starej bazie i one są pokazane na stronie Straży Pożarnej i te obiekty w tym zakresie na pewno będą jawne. Natomiast jakie te obiekty będą, czy będą schronami, czy ukryciami, gdzie one będą się zlokalizowane, one będą podlegały tak naprawdę głównemu komendantowi Straży Pożarnej i one będą w tej bazie O Z O. I ta baza będzie niejawna. Także to są takie informacje bardzo ogólne. Tak jak powiedziałem, przeprowadziliśmy inwentaryzację tych obiektów i mamy ich naprawdę dużą ilość w Zabrzu. Natomiast żeby je doprowadzić do stanu używalności takiego, jak powinno być, no to to będzie potrzebowało, potrzebowało czasu i pieniędzy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie naczelniku.
Dziękuję, panie naczelniku.